Marcin Filipczak dla portalu FightSport. Dzień dobry, Marcin.
Witam serdecznie.
Jak wizyta w Warszawie w Marriotcie, bo jesteśmy przed galą FEN 31. Już jest napięcie startowe, bo praktycznie, no, można powiedzieć, 2 dni i wchodzisz do oktagonu.
No najgorsze to jest zawsze czas oczekiwania na walkę już na sali, jak się jest przebranym, gotowym.
A czas oczekiwania na przykład na ważenie, wagę, żeby dociąć, nie ma z tym problemu, nie ma stresu?
Nie, ja wagę już mam na dzisiaj nawet zrobioną, mogę dzisiaj wejść na wagę. Nie zbijam dużo kilogramów, nie robię żadnych tam cudownych rzeczy, hydroliz, wan lub tego typu rzeczy.
A powiedz mi, ile czasu miałeś na przygotowanie od momentu dostania propozycji do, powiedzmy, do teraz, do walki?
Około 5 tygodni było.
Wystarczyło w zupełności?
Myślę, że tak, jestem w dobrej dyspozycji.
Powiedz mi, bo jesteś tutaj, powiedzmy, debiutantem, tak? Czy jakieś szczególne masz wrażenia, jeśli chodzi o organizację Fight Exclusive Night? Czegoś oczekujesz? Prowadziłeś rozmowy z prezesami, żeby gdzieś dojść do rywalizacji, która jest chyba najlepszą i najmocniejszą rywalizacją w kategorii 93 kg. Jest tu paru, może bym powiedział nawet na tą skalę koni, tak? Takich chłopaków, którzy mają uznane nazwiska. No, nie trzeba daleko szukać. Marcin Wójcik, Adam Kowalski, no to są naprawdę uznani zawodnicy. Widzisz siebie w tym towarzystwie, czy po prostu potrzebujesz jeszcze czasu na adaptację?
No myślę, że trzeba będzie trochę walk stoczyć, żeby się do nich tam dobić. No ale chcę kiedyś tam do nich dojść i rywalizować z nimi.
Pamiętam, że ty kiedyś rozważałeś kwestię kategorii, zmiany kategorii nawet na kategorię średnią, o ile się nie mylę, i faktycznie byłbyś w stanie zrobić kategorię średnią, czy już po prostu zostajesz tutaj w kategorii półciężkiej?
Myślę, że jakby była ciekawa oferta, jak coś przedstawione, jakaś droga w kategorii średniej, to bym mógł zejść.
Czyli ty prawie naturalny limit masz, tak? Niewiele chyba kilogramów robisz, tak? Jak to wygląda u ciebie?
No nie wiem, 96 kg, 98 waży tak na co dzień, to więc no 4-5 kg to nie jest dużo.
Marcin, gdzie się przygotowywałeś, jeśli chodzi o powiedzmy warunki w Łodzi, warunki też teraz, które są, wiadomo, jest koronawirus, nie wszędzie można pojechać, nie jest tak swobodnie, jak było wcześniej. Gdzie się przygotowywałeś i na ile to było, powiedzmy, takie skuteczne?
No jakie będzie skuteczne, to się okaże w sobotę.
No tak.
A no przygotowuję się zawsze w Oktopusie Łódzkim i mam swoją prywatną salę. No i tam właśnie też trenuję, indywidualnie z trenerem Szyszką.
Rywal Younsi jest ci już znany, bo to zawodnik UFD Gym, który no powiedzmy nie jest jakimś pierwszoplanową postacią, ale na powiedzmy dobierając go do twojego rekordu, to jest właściwy rywal na tym etapie kariery?
Ja nigdy nie wybierałem rywali, dostałem taką ofertę, powiedziałem, że no kogo mi dadzą, ten może być. Dali jego, więc się biję z nim. A czy jest odpowiedni? No myślę, no nie ma jakiegoś rekordu, nie wiadomo jakiego. Myślę, że to jest dobry przeciwnik.
A to, że jest z zagranicy, bo to też gdzieś niesie. Są różne style, różne szkoły. No, co by nie powiedzieć, to jest dość mocna szkoła, jeśli chodzi o UFD Gym, więc na pewno nie jest tam przypadkowo.
No zobaczymy, czy jest mocno.
Rywal robił na tobie wrażenie? Udało ci się obejrzeć walki, czy ty jesteś zawodnikiem, który nie ogląda walk swoich rywali?
Nie, analizowaliśmy z trenerem Szyszką go. On ma tam parę mocnych stron, ale ja myślę, że mam więcej. Jestem bardziej wszechstronnym zawodnikiem i moje argumenty będą mocniejsze.
Presja na Real Fightie, gdzie byłeś gwiazdą i pierwszoplanową postacią Real Fightu i były setki kibiców, tak? To delikatnie mówiąc setki, bo tam były tysiące, z 1,5 tysiąca ludzi zawsze na hali przy tych walkach, gdzie ja byłem. Czy presja teraz tego, że nie ma tych kibiców, co jest dla ciebie trudniejsze?
Myślę, że nie ma presji. To jest chęć, tak, mam taką chęć osiągnięcia sukcesu, że nie zważam na to, czy są ludzie, czy ich nie ma. Po prostu klatka się zamyka, jest przeciwnik i trzeba zrobić swoje.
A ta głucha cisza nie przeszkadza ci?
Myślę, że będę lepiej słyszał trenerów.
Bardzo dziękuję. Marcin, życzę powodzenia w sobotę. Wiadomo, zawsze kibicujemy polskim zawodnikom. Fajnie, że sprawdzisz się z zagranicznym rywalem, bo to gdzieś jest zawsze odnotowywane. No i czekam na rozwój kariery w organizacji Fight Exclusive Night. Mam nadzieję, że prezes tu ułożył ci drabinkę i dojścia do tej najważniejszej rywalizacji. I co, będę na to czekał.
Dziękuję bardzo. Pozdrawiam.
Marcin Filipczak, dziękuję. Marcin, zdjątko jeszcze sekundkę sobie zrobimy.